Nasz czas na Ziemi jest ograniczony. Pomyśl o tym. Nie po to, aby się załamywać, ale po to, by zobaczyć prawdziwą wartość życia. Ten czas to wszystko, co masz. Śmierć zabierze ciebie wraz z każdym planem i marzeniem, którego nie miałeś odwagi wprowadzić w życie. Nie masz nic poza tym. Co chcesz z nim zrobić? Jak chcesz go wykorzystać? Czy kiedykolwiek zadawałeś sobie pytanie, czego tak głęboko w sobie pragniesz od życia? Jeśli nie, to najwyższy czas, by się sobie zadał. Inaczej możesz żyć, nie wiedząc po co, będąc kimś, kogo nienawidzisz, spełniając ambicje innych ludzi, udając ich. Jeśli zadałeś sobie to pytanie i wiesz, co jest twoim celem, wiesz, jakim człowiekiem chcesz być, musisz dowiedzieć się kolejnej rzeczy o sobie. Czy masz na tyle odwagi i determinacji, by pójść za tym, czego ty pragniesz? Jeśli chcesz się rozwijać, ale czujesz, że czasami brakuje ci siły, czasami myślisz, że to niewykonalne, czasami się boisz, nie wiesz, czy zostaniesz zaakceptowany, to chciałbym, abyś spróbował coś zrozumieć. Pomyśl, że za miesiąc możesz dowiedzieć się, że masz raka. Przechodząc przez ulicę, możesz zginąć w wypadku samochodowym. Ktoś, na kim ci zależy, może umrzeć, zanim zdążysz powiedzieć mu to, co chciałeś. Śmierć sprzątnie cię z ziemi, nie pytając o to, czy żyłeś na maksa, czy nie. Tkwiąc w bezpiecznym bagnie, nie ocalisz siebie. Zastanów się, co po tobie zostanie. Kiedy będziesz u mety swojego życia, spojrzysz w tył. Co chcesz wtedy zobaczyć? Ucieczkę, przeciętność i nudę? Czy może radość i ciągłą walkę o swoje marzenia? Chcesz pamiętać porażki i zwycięstwa, czy może nic nie pamiętać? Uwierz mi, nie będziesz żałował porażek, tylko szans, których bałeś się wykorzystać. Każdy twój strach jest niczym przy potędze śmierci. Już jesteś martwy. Nie oszukuj się, że masz coś do stracenia. Zrozum to i odrzuć wszelkie ograniczenia. Obudź wielką moc, która drzemie w tobie.